W pewnym mieście żyła rodzina. Była to akurat rodzina królewska, gdzieś dawno temu na Bliskim Wschodzie, ale nie ma to większego znaczenia kto, gdzie i kiedy. Król chciał się pochwalić swoją żoną przed swoimi dworzanami, dostojnikami. Żona stwierdziła, że albo się źle czuje, albo ma swoją godność i nie będzie wychodziła na polecenie króla. No, królowi było głupio, ale zebrali się też i dworzanie i radzą, co z tym zrobić. Nie tylko przeciw samemu królowi wykroczyła królowa Waszti. To czytam fragment księgi Estery z pierwszego rozdziału, akurat z Biblii Tysiąclecia. Nie tylko przeciwko samemu królowi zgrzeszyła królowa Waszti, lecz także przeciw wszystkim książętom i wszystkim narodom, które zamieszkują państwa króla Aswerusa. Gdy wieść o zachowaniu się królowej rozejdzie się pośród wszystkich kobiet, wtedy wzgardzą mężami swoimi w oczach swoich i powiedzą im: król Aswerus polecił przyprowadzić królową Waszti do siebie, a ona nie poszła. Zobaczcie, jedno nieposłuszeństwo żony, a ludzie tamtych czasów widzieli, że ten zły wzór rozleje się po całym królestwie i wszystkie żony zaczną się buntować. Zobaczcie, wtedy nie było telewizji, wtedy nie było fejsika. Jak ludzie kiedyś dbali o Boży porządek społeczny. O to, żeby ludzie nawzajem się szanowali, żeby szanowali swoje role, hierarchie społeczne i tak dalej. Nałóż to dzisiaj na życie współczesnego świata. Zapewne już nie odwrócimy tego upadku, ale możesz być wzorem w swoim domu, w swojej rodzinie, w swoim kościele, czy dla swoich znajomych i sąsiadów. Z takich właśnie małych wzorów składa się cały naród.